Extensive operational knowledge here, but this is not the time to share it yet. We're working on them, we have selected suspects, and as soon as facts come together, we'll arrest them.
Chyba szkło.
And then perhaps we'll turn them over to your Irish investigation if you don't raise your voice.
People thinking that they are just hooligans, but they are professionals.
O kurwa!
Co ty zrobiłeś, idiot?
Jebać mnie, jebać mnie.
Co ty odjebałeś?
Co ty zrobiłeś?
Balantine'a zbiłem.
<laughs>
Kurwa! Ja
Ale to jebło, kurwa!
Kurwa no!
Balantine'a, kurwa.
Ja pierdolę! Jak on mi się ślizgnął?
O, to zajebało!
Wyślizgnął mi się!
Ty idioto!
Ja pierdolę!
To jest szkło? <laughs>
To jest szkło?
Kurwa, cały balantine's się poszedł jebać.
Daj kamerkę, poka.
Nie mam jak, iPhone'a mam rozładowanego.
No to...
To naładuj
Podładuj. Pod ładowarką pokaż.
Bo ja mam Czekaj, jak pod ładowarką?
No podłącz go na sekundę. I jak będziesz miał 1%, to połącz i pokaż.
Czekaj, bo ja mam wszystko pod Kurwa, mokre skarpety już mam.
Smacznego.
Mołotowa.
Ja pierdolę, idę po jakąś szmatę. Czekaj.